Siema, tu Eugeniusz, witam Was na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w niewielkiej miejscowości Bogdańczowice w powiecie kluczborskim. Oprócz tego, że jest to naprawdę bardzo śliczna wieś, oprócz świetnych miejsc na spacery, znajduje się tu również szkoła oraz śliczny dworek, który powstał pomiędzy XIX a XX wiekiem. Ale wracając do gotowania, stwierdziłem, że tematem tego filmiku musi być zupa, a dokładniej polewka. Ponieważ jak rozmawiałem z ludźmi, ze znajomymi, bardzo dużo osób pamięta ją z domu. A polewka jest jednym z tradycyjnych naszych dań. Z informacji, jakie posiadam, u każdego w domu gotowało się ją na swój własny sposób. U jednych była na maślance, u innych na śmietanie. Jedni jedli ją z ziemniakami, drudzy z prażuchami, a jeszcze inne osoby z plackami ziemniaczanymi. W gruncie rzeczy była to tania zupa, ale bardzo smaczna. I myślę, że taką ugotuję. Ponieważ jest świetna pogoda, postanowiłem gotować dzisiaj na ogniu. Polewka jest banalna w wykonaniu. Wystarczy na wrzącą wodę wrzucić liść laurowy, ziele angielskie, kostkę rosołową i zagotować to. Następnie dodać sól, pieprz oraz maślankę.
Zagęszczamy to wszystko wodą i mąką pszenną. Ja przygotowałem sobie wszystko w słoiku w domu. Ponieważ jestem na ogródku, zerwałem jeszcze parę listków świeżej pietruszki. Będzie fajnie pachniało. Zagotowujemy i gotowe. Smacznego! Ponieważ zupę przygotowywałem na ogniu, postanowiłem jeszcze do tego upiec ziemniaki. Super będą się komponowały. Jeżeli Wam się podobał mój materiał, zapraszam do subskrypcji i łapki w górę. Dzięki!